Dzisiaj przygotujemy ciasto Ferrero Rocher. Dlaczego przygotujemy? Bo to ciasto na zimno bez pieczenia. Do tego ciasta potrzebować będziemy 700 g masy kajmakowej o smaku kakaowym, 750 g serka mascarpone, 450 ml śmietany kremówki 30%, 150 g orzechów laskowych, 100 g wafelków o smaku orzechowym, jednej łyżki cukru pudru, jednej łyżki żelatyny, 80 ml wrzątków do rozpuszczenia żelatyny, jednej czekolady mlecznej i dwóch paczek herbatników kakaowych. Na początek musimy przygotować sobie parę elementów. Tym razem są to orzechy, które chwilę podprażamy na patelni. Dzięki temu skorupki się pootwierają. A po chwilowym podsmażeniu, podprażeniu zostawiamy do ostygnięcia. Wtedy przerzucamy na talerzyk z ręcznikiem papierowym, a drugim ręcznikiem pocieramy. I w ten sposób, będziemy potrzebować chwilkę, ale w ten sposób usuniemy wszystkie skórki z naszych orzechów. Tak jak Państwo tu widzą, nam się to udało w trybie ekspresowym. Teraz te orzechy trzeba poszatkować na drobne elementy. Jak Państwo tu widzą, drobne kawałeczki. Jak już nam się uda to wszystko poszatkować, dwie miseczki, czary mary i mamy orzechy podzielone na dwie równe części. Następnym elementem do przygotowania są wafelki o smaku orzechowym, które musimy pociąć na drobne części. Nie chodzi tu o zblendowanie na jednolitą masę, tylko o pocięcie, żeby był wyczuwalny taki element chrupkości. I wszystkie wafelki tniemy sobie. Mamy przygotowane orzechy, wafelki. Teraz czas najwyższy przygotować sobie foremkę z wyłożoną papierem do pieczenia, a na spód wykładamy część herbatników kakaowych. Nam nie udało się w pełni wyłożyć całych, trzeba było podocinać. Myślę, że u Państwa też ta sama sytuacja będzie. Elementy przygotowane, odstawiamy je na bok, zajmujemy się masą. Do miski dajemy śmietanę kremówkę i zaczynamy ją ubijać. Ale nie chodzi tu o ubicie ją na sztywno, tylko o ubijanie i wyłapanie momentu, kiedy ona zaczyna sztywnieć. W tym momencie dodajemy serek mascarpone. Po łyżce, powolutku. I ta masa zaczyna nam gęstnieć. A tutaj proszę Państwa, Państwo pewnie widzą, trzecia ręka pomocna. Podziękowania dla córci, która pomaga z wielkim zapałem przygotować ciasto. I tak dodajemy te mascarpone aż do wyczerpania. Później bierzemy sobie miskę i odkładamy 1/3 masy. Myśmy wcześniej zważyli całą miskę, wiemy ile mniej więcej podzieliliśmy na trzy części i tą jedną część odkładamy. Do tej 1/3 części dodajemy łyżkę cukru pudru, mieszamy, łączymy ze sobą składniki.
One się dobrze tam połączą i tą miskę odkładamy później do lodówki. Ona poczeka sobie na później. A my wracamy do pozostałej części masy. I teraz po kolei będziemy dodawać 2 łyżki masy kajmakowej, żeby zmieniło barwę, zmieniło troszeczkę smak. Wymieszamy to ze sobą. Tu nie musimy ekstra długo mieszać, chodzi tylko o połączenie się składników. Dodajemy posiekane orzechy laskowe, następnie wafelki o smaku orzechowym, które wcześniej też żeśmy pocięli na małe kawałeczki. Też tylko przemieszajmy, żeby się połączyło wszystko. Nie chodzi tu o jakieś długie mieszanie. A na koniec, o przepraszam, musimy sobie trochę pomóc, bo masa za bardzo poszła nam do góry i nie da rady byłoby reszty wymieszać. A na koniec dodajemy żelatynę, którą wcześniej żeśmy rozpuścili w 80 ml wrzątku i przestudziliśmy. W tym momencie dodajemy już przestudzoną. Dzięki temu śmietana się nie zważy. Małym strumieniem dodajemy, mieszamy. I tu też chodzi tylko, żeby ją dodać, wymieszać i nie mieszać za długo. I masa jest przygotowana. Tą masę wykładamy na herbatniki, dokładnie, foremce, którą wcześniej żeśmy sobie przygotowali. Rozłóżmy sobie partiami po całości, będzie nam łatwiej później rozprowadzić tą masę po spodzie tych herbatników. Uzupełnijmy wszystkie braki, nierówności. Kolejna warstwa herbatników kakaowych. Tam też pewnikiem trzeba będzie coś dociąć, uzupełnić. I wyłożone. Leciutko sobie dociśnijmy, żeby wszystko się zespoliło. Kolejny etap to masa kajmakowa o smaku kakaowym. To, co nam pozostało po użyciu tych dwóch łyżek wcześniej, wykładamy do miski i mieszamy z orzechami laskowymi. Gdyby się okazało, że Państwa masa kajmakowa jest ciut za gęsta, to można ją lekko podgrzać w kąpieli wodnej i wtedy ona się upłynni i będą mieli Państwo fajną masę kajmakową do wymieszania z orzechami laskowymi. Mieszamy, mieszamy, żeby się wszystko połączyło i wykładamy na naszą kolejną warstwę herbatników, przepraszam. Też najlepiej partiami, będzie łatwiej rozprowadzić to wszystko później po całości. Uzupełniamy braki, wyrównujemy w miarę równo. Dociągamy do końców, do boków, do rogów. Kolejna warstwa herbatników kakaowych.
Tym razem nam udało się już bez docinania ładnie poukładać je, jak Państwo tu widzą. I miska z bitą śmietaną, którą żeśmy wcześniej przygotowali sobie, wyjmujemy z lodówki i wykładamy sobie na wierzch. Też partiami później rozprowadzamy po całości, wyrównujemy, uzupełniamy. A na sam koniec już czekolada mleczna lub deserowa. Ścieramy ją na tarce o grubych oczkach po całej powierzchni naszego ciasta i to będzie taki słodki element na sam koniec. Tak przygotowane ciasto wkładamy do lodówki na całą noc, żeby wszystko się ze sobą zespoliło, zgrało, wymieszały smaki. I takim kolorowym, smacznym akcentem zapraszam na kolejne przepisy i porady do Magia Kuchni.